Fest dobry dzień wam wszystkim, z tej strony Festu i witam was bardzo serdecznie w najnowszym odcinku z Hytale na moim kanale. Jednak nie będzie to odcinek z Hytale Pomysły, tylko po prostu przyjrzymy się dzisiaj najnowszemu blogpostowi. Na samym początku chciałbym zaprosić was do zostawienia lajka, jeżeli wam się spodoba, i zapraszam was oczywiście na naszego Discorda, którego macie w opisie. W tym blogpoście pokazali nam, jak wygląda nagrywanie dźwięków do gry u nich w studiu i również poza studiem, bo tam też nagrywają. Także czerpią inspirację również ze świeżego powietrza. Zdrowo w sumie. Można by było pomyśleć, że po prostu biorą sobie dźwięki yy, z zakończeniem M P trzy z YouTube'a i po prostu wsadzają do postaci z gier, ale nic bardziej mylnego, ponieważ nasi twórcy korzystają z własnych metod, także nie ma co zwlekać i przejdźmy do omawiania. Na początku pokazali nam, jak to mniej więcej wygląda, kiedy nagrywa się takie dźwięki. Jakby ktoś nie wiedział, kto to, to to jest właśnie Kieran Fitzpatrick, czyli y, główny sound designer w Hypixel Studios. Tak jak mówiłem wcześniej, y, Kieran Fitzpatrick nie nagrywa tylko i wyłącznie w studiu, ale również wychodzi, żeby zaczerpnąć świeżego powietrza i zazwyczaj tam znajduje swoją inspirację. Na przykład jak tutaj, przy jeziorku, gdzie nagrywał dźwięki y, ptaszków i lasu. Oraz jak na przykład tutaj, gdzie wykorzystuje swojego własnego pieska, żeby nagrywać dźwięki y, do tych zwierząt. Piesio nazywa się Roland, tak w ogóle. A teraz mamy pokazane, jak nagrywa się dźwięki do nietoperków i jak myślicie, w jaki sposób to robią? Otóż nawet ja się tego nie spodziewałem, ponieważ jest to po prostu <laughs> balon. Kieran mówi, żeby ten balon idealnie się wpasowywał w taki dźwięk kreskówkowo-komiczny, jeśli wiecie, o co mi chodzi. A teraz nagrywanie dźwięku poruszania się po śniegu, do którego Kieran wykorzystał skrobię kukurydzianą, zamiast po prostu nagrać, jak chodzi po śniegu. Chociaż w sumie mu się nie dziwię, bo dzisiaj śnieg jest mało spotykany. Chciałbym jeszcze zwrócić uwagę na to, jak ładnie wygląda ten krajobraz w Hytale, widzicie? To jest chyba kraina numer trzy, lodowa, jak mi dobrze pamięć nie myli. I jak się przyjrzycie, to tam gdzieś w oddali dalej jest wioska trorków, a po prawej jest jakaś opuszczona chata. No i nad głowami latają nam sowy. Tylko wydaje mi się, że one latają trochę za nisko. Według mnie powinny latać zdecydowanie wyżej. Kolejnym dźwiękiem, jaki nam pokazali, w jaki sposób nagrali, jest otwieranie skrzynki. Czyli po prostu nagrali otwierającą sobie skrzynkę. Ale zastanawia mnie jeden fakt. Skąd oni wytrzasnęli takie coś? No zobaczcie, to wygląda jak, nie wiem, jak, z, jak wyjęte ze Skyrima.
I tutaj stop klatka, przyjrzyjmy się temu. Jak widzimy, tutaj Propsy ma na sobie założony, y, założoną żelazną zbroję i tutaj y, chyba spodnie z jakiejś trawy. Na dole widzimy y, nasze statystyki, jakie tutaj ma, wszystko ma zero, więc nie wiem, jak on zdobył tą legendarną skrzynkę. No ale to jest jeszcze work in progress, więc nie ma się co przejmować takim czymś. I z tej skrzynki dostał tutaj y, miecz z thorium, który jest ładnie podpisany. Sturdy with a good grip, made from thorium bars, wood and medium leather. Po prostu znaczy, że miecz jest trwały, zrobiony z y, sztabek thorium, drewna i y, średniej jakości skóry. Chciałbym tutaj jeszcze zauważyć, że w tej skrzynce jest napisane auto sort i take all, czyli po prostu automatyczne sortowanie i możliwość wyjęcia ze skrzynki wszystkich przedmiotów, więc fajna rzecz, fajna rzecz. Na dole widzimy, że ma tutaj przy sobie siekierę, jakieś ciacho, jakiś szaszłyk, bombę ma nawet, mięsko i jakieś tutaj skały, jakaś ruda ewidentnie. Kolejną rzeczą, jaką nam pokazali, to w jaki sposób nagrywają dźwięki broni, w sensie jak machamy bronią, to jak to wygląda, jak, jak Kieran, w jaki sposób on to nagrywa. Więc mamy tutaj pierwsze nagranie. Dość ciekawe metody, nie, nie, nie da się ukryć. Teraz za każdym razem jak będę machał mieczem albo siekierą, to zawsze będę miał uczucie, że macham tak naprawdę wieszakiem albo szufelką. No ale mogę też czuć, że macham na przykład gitarą. Oczywiście to nie jest czysty dźwięk, jaki przechodzi do gry, tylko on jest do, yy, dokładnie i poprawnie preparowany do tego i przygotowywany, żeby dodać go do gry. No i wychodzi taki fajny dźwięk właśnie machania, w którym już tak naprawdę nie słyszymy, że machamy z szufelką albo wieszakiem. Teraz pokazał nam dźwięk, w jaki sposób nagrywał yy, dźwięki pasujące do pająków. Kieran mówi, że chciał nadać temu efekt jak najbardziej taki chrupki, taki łamliwy do tych pająków, podchodzący już potem nawet trochę pod takie y, paskudztwo.
Oprócz mówić, jak fajnie to wyszło, bo bardzo mi się to podoba, chciałbym omówić tutaj, jak y, wygląda ten gameplay, jakbyście nie zauważyli, to y, te pająki mają jakby swój taki zasięg reakcji, jak y, Kieran do nich podchodził, y, czy ktokolwiek inny, kto grał teraz, to wyskakiwały takie wykrzykniki. Tam w tle można zobaczyć, że jeden pająk jest troszkę dalej i on nie reaguje w ogóle agresywnie na gracza. Dopiero jak podszedł bliżej, to wtedy. Gdy gracz dostaje obrażenia, lekko go odrzuca i cały ekran robi się tak delikatnie na czerwono. Tak samo gdy on zadaje komuś obrażenia, to ten cel też lekko odrzuca. Jedyne, co mi się tutaj nie podoba, to jest to, że po śmierci, gdy te truchła jakby zostają, to one po chwili znikają, a właśnie powinny zostać. O to mi chodzi, że one powinny zostać i tam leżeć przez jakiś dłuższy czas, aż na przykład się nie rozłożą. Ale to jest tylko work in progress, więc no znowu nie ma co się przyczepiać. Nie wiem w sumie, po co to robię. <laughs> Jeśli pamiętacie to stare nagranie, jakie pokazali nam w poprzednim blogpoście, mam na myśli y, jaja z karaków, to y, zastanawiało nas i nie tylko nas, bo na przykład tutaj przedstawiciela z Quebec Corner, z tego kanału zagranicznego, w jaki sposób nagrywają ten ohydny dźwięk tych jajek. No i fajnie, bo został tutaj wspomniany na tej stronie i odpowiedzieli mu w jaki sposób nagraniem. Tylko os- ostrzegli nas, że jest to dość ohydne. Także y, zobaczmy sobie.
You pick up your palette knife and then work that into your meat. Give your meat a good old rub. That's it. Nice and hot. Hot and spicy meat. <laughs> Yeah, boy.
Wychodzi na to, że to jakaś karma dla psów, jakaś mięsna i brzmi tak dość ohydnie, ale no to tylko karma, więc tak jakby nic takiego. Ale jest efekt, jest. Brzmi to ohydnie, brzmi to strasznie i, i jest takie uczucie, że jakby się tego jaja dotknęło, to by zaraz pękło, coś z tego wypłynęło, takie fuj. Brakowałoby jeszcze, że jakby coś z tego wypłynęło, to jeszcze skoczyło nam na twarz. W sumie to byłby dobry pomysł na jumpscare'a, a ja liczę, że tych jumpscare'ów w Hytale będzie jak najwięcej. No może bez przesady, ale faktycznie chciałbym, żeby gra była trudna i delikatnie straszna, kiedy trzeba. Żeby to nie było takie tylko czyste, takie pure dla dzieci, jeśli wiecie, o co mi chodzi. No i to tyle w tym blogpoście. Wspomnieli tutaj jeszcze, że na stronie Games Radar można sobie przeczytać teraz y, gazetkę y, Edge za darmo, w której wykupili jakby tylko ten temat Hytale. Każdy może sobie zobaczyć, więc jak najbardziej nagram również o tym filmik. Także więc y, dziękuję wam bardzo serdecznie za obejrzenie tego odcinka. Tak jak mówiłem na początku, pamiętajcie, żeby ocenić ten film i zapraszam na Discorda. Trzymajcie się, na razie ho!